Chyba największą atrakcją okolicy jest mydlany gejzer. Przyjeżdżają tu tysiące turystów z całego świata. Ponoć w XIX wieku skazańcy karczowali tu krzaki, by posadzić las. Litościwy nadzorca pozwolił im uprać ubranie w gorącym źródle. Nieuważny więzień upuścił mydło i po kilku minutach w górę wytrysnął gejzer. Od lat, codziennie o godzinie 10:15 do otworu podchodzi pracownik parku i wrzuca do środka kilogram startego mydła. Mydło zmniejsza napięcie powierzchniowe wody. Woda wciska się przez szczeliny do gorętszych skał. Para zaczyna podnosić ciśnienie w zbiorniku. Po chwili z otworu zaczyna tryskać woda. Gejzer Lady Knox to codzienne święto dla amatorów fotografii. Strumień osiąga do 20 metrów wysokości. Czasem wiatr zmienia kierunek i ciepłe krople lecą w stronę widowni. Wodny pył brudzi obiektywy aparatów. Widzowie odchodzą zniechęceni. Niewiele osób wie, że dzisiejszy wygląd gejzeru, a więc wysoki stożek, to skutek wyrzucania w górę wody zawierającej sole wapnia i mydło. Z każdym rokiem gejzer powoli rośnie. Całe zjawisko erupcji może trwać nawet godzinę. Widzowie znudzeni odjeżdżają, szukają nowych wrażeń. Widok jak z dziwnego snu. Opary nad pobielonymi gałęziami, dziwne wapienne nawarstwienia w strumyku. Podziurawione, łyse pagórki z welonami mgły i dymu nad czarnymi kotłami wrzącego błota. Święte wody, czyli Waiotapu, cudowny obszar zjawisk termalnych, to nie tylko gejzer, ale również gorące, cicho bulgoczące źródła, ogniska rozpalonego mułu, osady siarki i dymiące otwory w ziemi. Każde inne. Wszystkie niesamowite. Wielu źródłom nadano nazwy: Kocioł czarownicy, Piekielna czeluść. Podtrzymuje to niesamowitą atmosferę. Turyści zachowują pełną podziwu ciszę. Zaglądamy do kolejnych zagłębień. Czarne błoto z szarymi plamami, wszędzie zapach siarkowodoru.
Za kolejnym zakrętem ścieżki stajemy jak urzeczeni. Gorące, płytkie jezioro we wszystkich kolorach tęczy. Od niebieskiego przez zielony, żółty, pomarańczowy do czerwonego. Nic dziwnego, że zbiornik ten zyskał nazwę palety malarza. Wiatr malowniczo rozwiewa welony pary wodnej. Widok zmienia się co chwilę. Kolory to wytrącenia różnobarwnych minerałów. Cały obszar jest związany z aktywnością wulkaniczną, która rozpoczęła się tu około 160 tysięcy lat temu. Podziemne zbiorniki gorącej magmy pozostałej po dawnych erupcjach podgrzewają wodę. Woda zabiera minerały ze skał, przez które przechodzi i niesie je ku powierzchni do sąsiedniego basenu. To jezioro ma temperaturę 74 stopni Celsjusza. Z dna wypływają strumienie wody zawierającej liczne minerały i unoszą się pęcherzyki gazu. Z tego powodu jezioro nosi nazwę basen szampański. Musujące wody tworzą przy brzegu niezwykłe formy. Pomarańczowy, podwodny parapet pokryty jest tworami w kształcie grzybów. Całość sprawia wprost nieziemskie wrażenie. W wodzie znajduje się złoto, srebro, rtęć, siarka, arsen i wiele innych pierwiastków. Nieco dalej znów kotły z wrzącym błotem i kolejne zaskoczenie. Jezioro wypełnione intensywnie seledynową wodą. Wygląda jak wiadro farby pozostawione przez malarza. Nawet najbardziej zblazowani turyści stoją jak oniemiali. Czegoś takiego nie ma chyba nigdzie na świecie. Świat przyrodniczych tajemnic strzeżony przez kolejne drzewiaste paprocie. Wzdłuż ścieżki dla zwiedzających dalsze pola wrzącego błota. Podskakujące czarne krople przyciągają wzrok jak magnes. W tym rezerwacie ciemna maź wrze, gotuje się, bulgocze. Widać, że pobliskie ciche wulkany wcale nie zakończyły swojej działalności. Czy tak tylko w większej skali wygląda piekło? Na zboczach tego gejzeru ciepłolubne glony znalazły wygodne miejsce do życia. Ich złoto-pomarańczowa barwa znakomicie kontrastuje z turkusową barwą wody. O wysokiej temperaturze wody świadczy para, zaś zapach nie pozostawia wątpliwości – siarkowodór. W innych miejscach dym wydobywa się wprost z ziemi. Zupełnie jakby bogowie w głębinach palili ogień. Nic dziwnego, że mieszkańcy tych ziem uważali to miejsce za święte. Z drugiej strony ten obszar termalny wygląda jeszcze bardziej kolorowo. Z gorących źródeł korzystają zakłady hydroterapii.